Czy komfort może znaczyć więcej niż wygoda i ładne wnętrze? Czy atmosfera miejsca może sprawić, że czujesz się lepiej i możesz więcej?
Szukałam odpowiedniego miejsca na spotkanie z partnerami mojej firmy. Wymagania partnerów były jasne, blisko autostrady i lotniska. Wybrałam hotel Witek, znajdujący się na obrzeżach Krakowa. Profesjonalizm i zaangażowanie obsługi hotelu sprawiły, że sprawy organizacyjne przestały być problemem. W końcu mogłam skoncentrować się na spotkaniu. Zaufałam ekipie Witek w tym ważnym momencie i dzięki wspaniałej atmosferze wszystko poszło po mojej myśli. A na koniec niesamowita kolacja.
Do Krakowa przyjechaliśmy na weekend. Chcieliśmy córce pokazać Stare Miasto, no i Smoka Wawelskiego. W hotelu znaleźliśmy cierpliwą i miłą obsługę, przyjaźnie nastawioną do maluchów oraz mnóstwo ułatwień stworzonych z myślą o dzieciach. Ogród z alejkami spacerowymi i placem zabaw okazał się zielonym zaciszem pozwalającym mile spędzić czas w gronie rodziny.
Są miejsca, które trudno opisać, a jeszcze trudniej zdefiniować. To miejsca, w których tętni życie i zmiany zachodzą bardzo szybko. To miejsca, w których potrzeby i oczekiwania gości są traktowane priorytetowo. Taki jest hotel Witek, który oferuje Państwu sześćdziesiąt dziewięć klimatyzowanych pokoi, cztery dwupoziomowe studia, pokój dla gości niepełnosprawnych, apartament z kuchnią i dwiema łazienkami, monitorowany bezpłatny parking na trzysta miejsc, bezpłatny internet bezprzewodowy, opiekunkę do dzieci, kącik zabaw w restauracji, ogród letni i plac zabaw, folkową chatę na imprezy okolicznościowe, boisko do gry w siatkówkę, wypożyczalnię rowerów, saunę.
To tylko przedsmak tego, czego mogą Państwo oczekiwać w naszym hotelu. Zapraszam.